Wyobraź sobie świat, w którym z dnia na dzień miliardy dolarów znikają bez śladu, gdzie cyfrowa rewolucja, która miała dać ludziom wolność finansową, zamienia się w pole bitwy pełne oszustów, hakerów i nieuczciwych platform. Bitcoin miał być alternatywą dla skorumpowanych instytucji finansowych, ale czy na pewno uniknął tych samych błędów? Dzisiaj zanurzymy się w najmroczniejsze zakamarki świata kryptowalut i odkryjemy największe skandale, które wstrząsnęły Bitcoinem. Jeśli myślisz, że Bitcoin to tylko technologia i finanse, to ta historia pokaże Ci, jak wiele ludzkiej chciwości, oszustw i tajemnic kryje się za kodem blockchaina. Zostań ze mną do końca, bo to, co usłyszysz, może zmienić Twoje spojrzenie na świat kryptowalut. Japonia, rok 2014. MtGox, największa giełda bitcoinów na świecie. To tutaj przechodzi ponad 70% wszystkich transakcji bitcoinów. Nagle chaos. Użytkownicy próbują wypłacić swoje środki, ale nic nie działa. Po kilku dniach ogłoszono, 850 tysięcy bitcoinów zniknęło. To był jeden z największych wstrząsów w historii krypto. Giełda, której wszyscy ufali, w jednej chwili przestała istnieć. Co się stało? Jak mogło dojść do tak kolosalnej kradzieży? I co ważniejsze, czy kiedykolwiek odzyskano te środki? Bitcoin miał być wolnością, ale szybko okazało się, że w rękach niewłaściwych ludzi może stać się narzędziem do ukrywania nielegalnych interesów. SilkRoad, czarny rynek internetu, gdzie można było kupić wszystko, od narkotyków po fałszywe dokumenty. Wszystko za bitcoiny. FBI w końcu dopadło twórcę SilkRoad, Rossa Ulbrichta, ale do dzisiaj wiele osób zastanawia się, czy SilkRoad to tylko przeszłość, czy może takich ukrytych rynków jest więcej, a może Bitcoin sam w sobie nie jest winny, tylko ludzie, którzy go używają. Kiedy Bitcoin osiągnął swoją pierwszą dużą wartość, na rynek wkroczyli ci, którzy chcieli zarobić szybko i bez wysiłku, kosztem naiwnych inwestorów. Pamiętacie OneCoin? Miał być nowym Bitcoinem, ale okazał się jedną z największych piramid finansowych w historii. Ludzie inwestowali miliony dolarów, nie wiedząc, że tak naprawdę żadnej kryptowaluty nie było. Potem przyszły fałszywe ICO, Initial Coin Offerings, czyli nowe projekty kryptowalutowe, które obiecywały inwestorom góry złota, tylko po to, by zniknąć z ich pieniędzmi. Czy da się odróżnić prawdziwe innowacje od oszustw? A może skandale to nieunikniona część każdej finansowej rewolucji? Banki i rządy od lat próbują zdyskredytować kryptowaluty. Czy robią to, bo naprawdę obawiają się oszustw? Czy może Bitcoin zagraża ich monopolowi na pieniądz? Wiele krajów wprowadza coraz to nowe regulacje. Niektóre zabraniają używania bitcoina, inne próbują go opodatkować na każdym kroku. Ale jedno jest pewne: Bitcoin nie znika. Wręcz przeciwnie, rośnie w siłę. Mimo tych wszystkich kontrowersji, Bitcoin przetrwał.
Ba! Stał się jeszcze silniejszy. Gdy spojrzymy na każdy z tych skandali, zobaczymy, że każda z tych historii czegoś nas nauczyła. Dziś Bitcoin jest bardziej odporny, a ludzie coraz lepiej rozumieją ryzyko związane z kryptowalutami. Więc czy te skandale to dowód na upadek Bitcoina? Czy może jego prawdziwą siłą jest to, że przetrwał te wszystkie próby i wciąż się rozwija? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli chcecie więcej takich historii, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Kolejne odcinki już w drodze.